Cześć! Właśnie idę do piwnicy, żeby y, cały złom, który zebrałem ze starego mieszkania, wpakować do gradbusa i pojedziemy na złomowisko. Także do zobaczenia. Mam mnóstwo różnych metalowych rzeczy, które sobie odkładam specy- specjalnie, żeby wyjechać z nimi na złom. Stare garnki, stare sztućce, stare jakieś nożyczki. O, takie rzeczy. Jakieś... Czekajcie, gdzie to jest takie. O. Do parzenia herbaty. Siteczka, czajniczek. Tam pod spodem jeszcze z kilka garnków. No i pokażę wam jeszcze później, co jest. No jeszcze w piwnicy tutaj jestem. W piwnicy jeszcze parę garnków takich starych, nawet emaliowanych. To jakieś grzyby. Ale wszystko to jest stare, brudne. No, także taki garnuszek fajny. Także to wszystko pójdzie. Ogromne łyżki, spójrzcie, jak te łyżki były używane długo, jak się tutaj wytarła, wytarło miejsce tutaj ten czubek od jedzenia. Takich łyżek też sporo, sporo znalazłem. Kolejnym zestawem garnków i złomu są te rzeczy. No takie, jak widzicie. Plus stara maszynka do mielenia mięsa. Trochę łyżek takich starych. Patelni mnóstwo różnych rondelków. O, tak to wygląda. Kolejna dawka złomu. Mam durszlak. Popielniczkę taką, metalowe wszystko. Garnuszek, takie garnki. Kolejny złom to taka kuchenka stara. Polska, rozamet. W środku jeszcze parę, ale parę rupieci. Poznajecie kłódkę? Tak, wyłowiłem ją na kanale. Jakiś, przez jakiś przypadek ją spakowałem też ze sobą, więc dołączam ją do złomu. Do polskiego złomu. A patrzcie, co tutaj znalazłem jeszcze. Stabilizator napięcia. Bardzo, bardzo ciężki sprzęt jakiś. A to są oczywiście stare szyldy. Tak to się nazywa. Zapomina, zapomniałem wcześniej. Szyld do starych drzwi. Mam takie właśnie teraz w domu. I nie wiem, czy nie zostawię sobie ich na wymianę kiedyś.
Jeszcze stare noże. Stare nożyczki. Takie garnki niestety nie było do gotowania na parze. Niestety nie było kompletu, więc też trzeba się ich pozbyć. Chciałbym wam pokazać jeszcze takiego fanta znalazłem tutaj w tym starym domu. Leżał na szafie. Taka stara zapalniczka. O, coś tu jest napisane. Proni, prowi, position. Chciałem powiedzieć, że mój pradziadek, który mieszkał kiedyś w tym mieszkaniu, pięć lat mieszkał we Francji i tam pracował. Może taką zapalniczkę przywiózł ze sobą. Nawet knot jeszcze jest stary. Pojedziemy jeszcze na działkę, zrobić taki mały, małą taką segregację. Może jakieś jeszcze rzeczy się przydadzą na działce, na przykład noże.
Czekaj, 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 bo to jeszcze musimy... Dobra, to będziemy segregować później. Właśnie, ile tu jest tych rupci.
Co tutaj jest? Jeszcze wino?
To jest wino dziesięcioletnie.
Ła, jeszcze, jeszcze pół, pół gąsiora jest. Ale jaja, nieźle. A to jakaś stara, stara gofrownica.
To jest tak jak gofry. Kasztanki się robiło.
Hmm. Elegancko.
Kasztanki, tiki-taki i Malaga.
I Malaga. <laughs> Dobra, lecimy na złom. Jeszcze kanka taka. Tutaj krany, one były powlekane. Miedziane są chyba. Jest ich chyba tu ze dwa albo trzy. Tutaj stabilizator napięcia taki, to już pokazywałem wam wcześniej. No, waży trochę.
To bo dawniej prąd nie był, nie płynął w, sie-, w domach, w sieci stały, tylko był taki spadki napięcia go i żeby telewizor dobrze odbierał, to jest stałe napięcie było i wtedy dobrze odbierał.
Tak jest.
Tak jest.
Lecimy jeszcze po główny y, punkt programu, czyli kuchenkę. No i może jeszcze jakiś, będą, jakiś złom będzie na, na działce.
Kanka na mleko.
Proszę bardzo. Jest wrozamet. Zaraz zapakujemy. Tutaj trochę porozdzielaliśmy z kuchenki kolorowych metali. Na przykład tutaj podkręcane mosiężne nakrętki, nie? To wszystko jest mosiężne. Tutaj trochę al- aluminium też. To kiedy indziej wywieziemy, jak się uzbiera więcej. Żeby nie liczyli nam jak za złom. Więc no, taka segregacja musi być.
Do siebie wystarczy.
Dobra. Tutaj mam takie dwa krany nieużywane. Mosiądz powlekany, tak? Postanowiliśmy nie sprzedawać tego na złom, tylko
Pobielany. Mosiądz pobielany.
mosiądz pobielany. Nie, nie sprzedawać tego na złomie, tylko sprzedam to na giełdzie, na targu. Natomiast tutaj są takie trzy stare, już z kamieniem, zakamienione, więc to sprzedamy. Trochę złomu.
Oj, żeby nie wyleciało.
Tutaj trochę złomu, co ostatnio łowiliśmy. Tutaj tata zebrał tyle złomu jeszcze wcześniej. A tutaj taka ciekawostka, są kółka od starych łóżek szpitalnych. Też ciężkie. No, tak z pięć kilo. Waży jedno, mniej więcej. Tu jeszcze tata miał skitrane. Taka blacha jeszcze. Pokryta mchem. A zaraz będziemy tu segregowali. Jeszcze cała skrzynka blachy. O, kapselek też. <laughs> A taki wieszak mamy, ale też aluminium, więc poczeka trochę na, na swoją kolej. Jak będziemy wieźli aluminium. Ma magnes. Nie działa.
Rzucaj tam do samochodu.
Nasza ekspertyza wykazała, że tutaj taki, ta stara maszynka do mielenia jest aluminiowa, także. Ekspertyza! <laughs> O, metal. Przykładamy magnes i sprawdzamy, co jest metal. Co jest aluminiowe. Znaczy na pierwszy rzut oka widać, ale lepiej się upewnić. Metal. No to chyba będzie aluminium. <clears throat> No, aluminium. To stare tarki, na pewno nie aluminium. Mmm, ile pyszności. Pucha na pewno nie aluminium. Ale sprawdzimy, może coś w środku jest.
Dolary.
O, dular. <laughs> Tutaj też.
Stal nierdzewna.
A.
Nierdzewka.
Nierdzewka. To też in, in, inny ten, inny sort.
Mhm.
Pajka popielara.
Aluminium.
Złom.
To jest zaniec.
Emalia. Emalia. Dobra. Ładujemy.
Nierdzewka.
Chlebak posłuży nam jako kontener na małe pierdoły. A sprawdź te igły do... Znaczy igły, jak to się nazywa?
Druty.
Druty do dziergania.
Do dziergania.
Nie, nie rdzewka chyba, nie?
Nie, no.
No, nasze metale kolorowe rosną. Teraz takie patery.
To jest z ruskiego odkurzacza.
Aluminiowa.
Aluminiowa ssawka.
Ła.
Oj, to masz
Z, z pięćdziesiąt lat będzie miało, nie?
z sześćdziesiątego, siedemdziesiątego roku gdzieś.
Ła. Do, na kolorowe.
Ale zobacz, jak robili. Nic plastiku, wszystko było z metalu.
No. Fajne.
Aluminium.
Patelki też aluminium.
Postanowiliśmy noży nie wyrzucać. Szacunek dla noży. Co to jest?
To jest wybijak przez ścianę, jak yy, na przykład yy, poszerzyć dziur, dziurę w murze.
Aha.
I to jest stal wysokiej jakości, to nie, nie złamie się.
O.
Bo dawniej nie było dobrych wiertarek, no to y, przebijali ręcznie.
Ręcznie, że tak.
Młotek i przecinak, a to przebijak jest.
A pokaż, co tu jest napisane. Yy, rzemieślnicza spół, spółdzielnia i zaopatrzenie zbytu metalo, metalowców. Warszawa.
No to to zostawiamy. To jest fajna rzecz, zabytek.
Zabytek można. Taka szpryca.
Szprycen, szprycen, szprycen.
Do tortów, nie?
Tak jest.
O kurczę, fajne. A tu
Tu się, tu się masę wkładało.
kakaową.
No i tłok się zakładało.
No, wiadomo.
No i fajne takie można różne było.
Wzorki robić.
Wzorki i tam różne takie pierdółki.
<laughs> Tutaj jeszcze takie mamy też amelinium, nie?
Tak, to jest do, do czosnku.
Do czosnku aż trzy.
Do ugniatania czosnku.
No to wiadomo przecież.
No każdy to wie.
Każdy to wie. Taka. To jest chyba do makaronu.
To jest taki, jak cedzak taki.
No taka. Fusy z zupy wyjmowane.
Nie, pierożki się wyjmowało.
Pierożki właśnie. O, też wszystko.
A to jest do kotlecików.
Amelinium to wszystko jeszcze. Dobrze, dobrze. O, w tym garnuszku to nie jedna woda się ugotowała. Patrzcie, jaki wy, wygotowany, już wygładzony. Jak, jakby, z mo jakby z morza go wyłowił ktoś.
Kurczę. Jak, jak cylinder w silniku gładziutki.
Proszę bardzo. No.
O, jeszcze by tłok pochodził w tym.
<laughs> Od studni jeszcze takie sporniki.
No i co tam jeszcze? Jeszcze trzeba przejrzeć, żeby
Amelinium i stal nierdzewna zostają na razie. A tutaj wszystkie graty nasze. Jedziemy na złom. Zapakowane.
tam...
Wjeżdżamy teraz na most na Wiśle. Zobaczymy, jaki jest stan y, wody, bo podobno y, po tych ulewach, no po podtopienia były w Świętokrzyskiem właśnie. Zobaczymy, czy w ogóle będzie możliwość... O kurczę, dużo jest wody.
O, wylało.
No i to jest nasz dzisiejszy utarg, czyli ile? dwadzieścia cztery, osiemdziesiąt pięć złotych. Chciałem się jeszcze pochwalić, że udzielałem jeszcze wywiadu w Anglii w gazecie Polish Telegraph. Proszę bardzo. Poszukiwacze skarbów. O, jestem ja. Jest Adam z Chyży Metal Detecting, też polecam jego kanał. No miło.